Cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Martiosz, już nie siedem i dzisiaj typowo nie będzie daily vloga, jak się możecie spodziewać, tylko dzisiaj zrobimy reakcję na nową piosenkę Dzikiej Korei, czyli Reto, ukośnik Borixon, Milion w godzinę. Dwa tygodnie jesteśmy wszyscy teraz w domu, wiem o tym, więc jeżeli chcecie odcinki w miarę regularnie, tak dwa, może trzy w tygodniu, to zostawiacie łapki w górę. Za, załóżmy, dwanaście łapek w górę będzie następny odcinek, także zostawiacie łapki w górę i subskrypcję tam na dole. I po prostu lecimy z takim jakby małym maratonem przez te dwa tygodnie, no może dłużej, nie wiem. Także już sobie siądźmy i lecimy z reakcją. Intro takie typowe, jak w każdej nucie, w sumie jest ich dwie, więc e, typowe to logo Dzikiej Korei na białym tle. Generalnie kolory tu dają taką... Mm, po prostu są ładne, tak powiem. Kolory są po prostu ładne. E, pewnie Koza zrobił wideo, upewnię się tylko. Tak, Koza zrobił e, cały teledysk, więc kolorki będą na ładnym, na dobrym poziomie i czekam tylko na to typowe przejście Kozy, bo on ma takie typowe jakby spalanie, coś takiego, coś podobnego. Koza ma takie przejścia, takie mm, dość dynamiczne, ale minimalistyczne. Oglądajmy dalej. Już uprzedzam, że jakoś typowo nie będę się skupiał na e, liryce, na zdaniach, na tekście, tylko prędzej na formie, może trochę na przekazie, na kolorach, ogólnie wyglądzie całego klipu oraz brzmieniowo, jak to będzie brzmiało, o tak powiem. Reto z Borixonem, jak widzimy, są w tym stroju, co na swoim Insta wstawili, w takich typowych jakby maskach i takim stroju typu azjatyckiego, a wiadomo, co jest z, z Azji, z tych terenów, z Chin. No, już będzie blow.
Nawet Nawet milion w godzinę nie załatwi tu tego, jak ludzie mają cię za świnie. Wchodzę w trzecią dekadę, tu po pięciu linii obserwuję i czuję jak w cyrku i
Powiem wam tak, bardzo ciekawy jest ogólnie teledysk w porównaniu do tamtego, bo tam był robiony w jakby takim domu, też jakby barze tam było, że idzie Reto do baru i tak dalej, i tak dalej. To jest takich typowo czarny, czarne tło, to znaczy czarne pomieszczenie i różne różnokolorowe tło, a tutaj mamy wyjazd, nie wiem, jakaś może Korea, Tajlandia, nie wiem, ale wydaje mi się, że to jest Tajlandia, bo robili Thai Life już trochę temu i bo też można poznać po dzieciach, że i po terenie, że to są dość biedniejsze tereny. No, tak można wywnioskować i to już nie będzie, tak mi się wydaje, po bicie samym, że to nie będzie nuta typu co cię trapi, że taka dość mocna, taka w starym stylu Reto tak idealnie się wgrał, a tutaj będzie taka jakby, nie wiem, no chill, chillaucik taki, mm, może będzie jakiś przekaz, nie wiem, lecimy, sprawdzimy.
kinie. Tutaj nikt nie zawodzi, same dobre mordy, chyba że za milion w godzinę. Znam takich, co przez chciwość w parę minut przegrali swoje domy, rodzinne wille. Jak chcesz, to możemy sobie wykręcić jebany milion w godzinę. Jestem twardy jak skała, zobacz, jak miękko ląduję jak widelec w pire. A lądowałem gdzieś na samym tyle, bo życie trochę jak Gillette, często jak bidet. Dlatego jadę po swojej, nie dbam o jebany bilet.
O, chyba trafiłem na refren albo Reto się wgrywa, bo poznaję tak po początku. Jeżeli to była zwrotka z, bo, al, no prędzej tak, bo słyszałem teraz głos Reto, no to mm, jest drobny przekaz tam było o tym, że ktoś stracił w chwilę swoją willę, coś takiego. Eee, no i generalnie nie poleciał jakoś mega źle. Mm, ja też jestem może troszkę tak średnio nastawiony, bo liczyłem na typową płytę singlową od Igora Reto, a tu z Borixonem może to być dość ciekawe. E, oczywiście unboxing ich e, preorderu, jak tego dojdzie, e, będzie na kanale, więc wyczekujcie. E, a my lecimy do dalszej reakcji.
Nie jak spinner, nie tak ostro jak sztylet. Niby z przodu, a w tyle. Znowu coś nie poszło, miał być milion w godzinę. Tak płynnie jak spinner, nie tak ostro jak sztylet. Niby z przodu, a w tyle. Znowu coś nie poszło, miał być milion w godzinę.
Obietnice, tylko obietnice, kiedyś były
A, czyli teraz będzie zwrotka Reto i już się zaczyna pojawiać uśmiech. Um, Refren taki chilloutowy, taki e, odpływający, jeszcze <laughs> właśnie odpływający, a tam było, było morze, jakiś ocean, nie wiem gdzie to było nagrywane, więc nie wiem. Więc w sumie e, jak na razie teledysk mi się podoba i refren naprawdę mm, jest taki ciekawy. Po prostu taki niespotykany i na dwa wokale lecony, jak słyszałem.
Kim teraz na papierze wszystko musi być. Co masz za uszami, dobrze musisz kryć. A przed paroma dniami łatwiej było z tym. Milion w godzinę mieć za taki styl. By było uczciwie zarobić, nie dostać. To prawie jakby wyrobić szósty zmysł. Choć pierwszy i czwarty mógłby się wyłączać. Nie wiem, czemu znów się na mnie dąsasz. Nie dam ci obietnic za pół
Przed chwilą było takie przejście typowe kozy, może nie przejście, ale taki efekt, takie mm, przejście jakby świetlne. Mm, dość, to jest dość rozpoznawalne u kozy i nawet git to wygląda. I co do przekazu Reto, no to kurczę, jest to też przekaz, czyli to jest taki utwór chilloutowy, jakby też trochę przekaz, tak jak w sumie można było się domyślić po samym bicie w sumie, więc...
dolca. Ostre zęby mam tak jak Lacosta. Chciałem przegryźć to i wrzucić w koszta. Oni czekają na szóstkę wlotka, a ja oczekuję na szóstkę z Rockstar sam. Trevor czy Franklin to była płotka. Gram, łapię teamowo zawsze za ziomka.
O proszę, nawet wspomniał o G T A, proszę. Wszyscy fani G T A mogą być poruszeni po prostu, że zaciekawieni, że akurat Franklin i Trevor są w wersach u Reto.
A. Nie tak płynnie jak spinner, nie tak ostro jak sztylet. Niby z przodu, a w tyle. Znowu coś nie poszło, miał być milion w godzinę. Nie tak płynnie jak spinner, nie tak ostro jak sztylet. Niby z przodu, a w tyle. Znowu coś nie poszło, miał być milion w godzinę. Nie tak płynnie jak spinner, nie tak ostro jak sztylet. Niby z przodu, a w tyle. Znowu coś nie poszło, miał być
Cały chillwagon w ogóle był, czyli to jest na moje oko Tajlandia, bo na, w tym momencie widać kozę, widać Reto, widać Borixona, był Żabson, był Kury, był Z H, jeszcze tego Kiziaka nie ma, a tak to cały chillwagon mm, na jednym klipie. Może na płycie będą ci wszyscy, nie wiem, <laughs> nie mam takich wtyków niestety, a szkoda. Także e, teraz jest refrenik, dokończmy. Bardzo w porządku nutka.
milion w godzinę. Nie tak płynnie jak spinner, nie tak ostro jak sztylet. Niby z przodu, a w tyle. Znowu coś nie poszło, miał być milion w godzinę.
I znowu zamknięcie. No i co mogę powiedzieć? Podsumowując, to kolorki są na bardzo wysokim poziomie. Teledysk też jest na wysokim poziomie, jak i wokale, przekaz też na dość w porządku poziomie, ale typowo nuta się różni od tamtej pierwszej już ukazanych i no, po prostu czekamy na odsłonięcie kolejnej karty z ich strony, czyli trzeciej nuty. Jeżeli chcecie taką reakcję, zagłosujcie tutaj w ankiecie, to możemy reagować na każdą nutę Dzikiej Korei, tak po prostu do przodu i w sumie można by to było ocenić, bo dostałem taki komentarz, który mnie coś zainspirował, że w sumie uśmiechałem się tylko do kamery i w sumie powiedziałem tylko o wokalu. W sumie to jest racja i przyjmuję tą krytykę na siebie, więc wprowadźmy taką rzecz, że skoro już będziemy reagować od czasu do czasu na jakąś nutę, to po prostu będziemy oceniać. Aha, powiadomienie mi przyszło. Także będziemy oceniać to w dwóch kategoriach, bo ja nic nie mogę w sumie więcej ocenić, bo nie jestem raperem. Więc będziemy oceniać w skali od jeden do dziesięciu sam teledysk i wokal. Także jeśli chodzi o teledysk, Koza bardzo przyzwoity zrobił, lepszego bym nie zrobił, tak mi się wydaje. Więc w mojej opinii można by było dać taką solidną ósemkę na teledysk, bo nie był jakiś super mega dynamiczny, ale w, albo w sumie dajmy osiem i pół na dziesięć, a co do wokali, osobiście mi się bardzo spodobało. Jeśli chodzi o Reto, to spokojnie, bardzo czysto, bardzo w porządku i Borygo ze swoim głosem też git wpadł w ucho i to połączenie ich e, wokali na refrenie bardzo, bardzo fajnie wpływa e, na tą ocenę i tu też bym dał wysoką ocenę. Tutaj dajmy taką dziewiątkę. Ja osobiście wolę jakieś mocniejsze nuty, może troszkę mniej z przekazem, chociaż przekaz też lubię czasami posłuchać. Dajmy taką dziewiątkę, tak zostańmy przy tym. I w sumie to w sumie na dziś tyle. Pamiętajcie, że dwanaście łapek w górę to kolejny odcinek. Także zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał koniecznie z dzwoneczkiem, bo lecimy po więcej i jeszcze więcej. Także mm, dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Był z tobą Martiosz, już nie siedem. Trzymaj się, zdrowia i nie wychodź z domu, pamiętaj. Cześć.